Podstawowym objawem biegunki jest często oddawanie kału w postaci rozwodnionych stolców. Biegunka u kota może mieć formę łagodną, ostrą i przewlekłą. Łagodna biegunka trwa nie dłużej niż 2 dni i nie towarzyszą jej żadne dodatkowe objawy. Kał kota będzie miał luźniejszą konsystencję. Przewlekła biegunka u kota trwać będzie dłużej, co może prowadzić do stopniowego pogorszenia stanu zdrowia zwierzaka. Towarzyszyć jej mogą także inne, przeważnie łagodne symptomy. Ostra biegunka, charakteryzująca się częstym oddawaniem bardzo rozwodnionego kału. Przebiegać może wraz z wymiotami, gorączką, apatią, utratą apetytu i wycieńczeniem. Prowadzić będzie do szybkiego wyniszczenia kociego organizmu. Jednodniowe, łagodne rozwolnienie u kota nie jest powodem do paniki. Jeśli jednak biegunka u zwierzaka trwa dłużej niż 24 godziny, może stanowić poważne zagrożenie dla zdrowia, a nawet życia mruczka. Wraz z luźnym stolcem wydalane są znaczne ilości płynów, co może prowadzić do odwodnienia organizmu kota. Szczególnie niebezpieczna jest biegunka u małego kota, którego organizm jest wyjątkowo wrażliwy na odwodnienie. Duża utrata płynów może być jednak groźna nawet dla dorosłego kota, na przykład osłabionego z powodu przewlekłej choroby. Podczas biegunki zostaje zaburzone także wchłanianie składników odżywczych w przewodzie pokarmowym. Dlatego przewlekła biegunka u kota prowadzić będzie do postępującego niedożywienia organizmu i utraty masy ciała. Z tego względu należy poważnie traktować przedłużającą się biegunkę, nawet jeśli nie jest ona nasilona. Zwierzakowi należy zapewnić dostęp do świeżej wody i na kilka dni zrezygnować z podawania mu przysmaków. Jeśli rozstrój żołądka wynika z niedawnej zmiany karmy, należy wrócić do stosowania diety, która nie wywoływała u kota problemów. Przedłużająca się lub ostra biegunka u kota będzie natomiast wskazaniem do konsultacji z lekarzem weterynarii.